Żywy content, czyli copywriting i content marketing dla przedsiębiorców. Siadasz do pisania, czujesz, że to będzie to, że to jest ten moment i stworzysz naprawdę dobre treści. I co? I nic, bo nie masz potrzebnych informacji i nie wiesz, jak szukać informacji w dzisiejszym internecie, który po prostu tonie w zalewie bezużytecznego kontentu. Mało tego, tonie w zalewie treści, które najzwyczajniej w świecie wprowadzają w błąd. Dzisiaj porozmawiamy sobie o researchu. Researchu, który jest niezwykle ważny i bez którego nie ma dobrego copywritingu, nie ma content marketingu, nie ma tworzenia jakichkolwiek treści. Także nie przedłużając, lecimy. Informacji możecie szukać wszędzie. W książkach, w filmach dokumentalnych, możecie odwiedzać lokalne biblioteki, spoko. Ale idę o zakład, że 99,9% osób, które parają się tworzeniem treści oczywiście i które researchują różne tematy, korzysta z sieci. To jest w 100% zrozumiałe, zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Ogrom informacji, łatwość dostępu, wystarczy kilka kliknięć i jesteśmy na drugim końcu świata, przeglądając zasoby lokalnej biblioteki, które zostały skatalogowane online. Także jest w czym szukać i jest gdzie popełnić błąd. Właśnie dlatego musicie bardzo dużą uwagę przyłożyć do dobrego, bezpiecznego researchu, który sprawi, że wasze teksty będą wolne od błędów. I podstawą takiego researchu jest korzystanie z wielu źródeł. Nie może być tak, że korzystacie z pojedynczego źródła, które opisuje jakieś zagadnienie czy jakiś problem i w ogóle nie weryfikujecie informacji w nim zawartych. To jest podstawowy błąd i naprawdę musicie tego unikać. Oczywiście nie mówię o sytuacji, w której opisujecie jakieś zagadnienie czy piszecie o czymś oczywistym. Wiecie, że tak jest, pół świata wie, że tak jest, ale i tak stwierdzicie, że okej, sprawdzę dla tak zwanego świętego spokoju. To jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast jeżeli piszecie o czymś, o jakiejś dziedzinie, w której nie jesteście specjalistami, ani nie jest to rzecz powszechnie znana, jakaś taka bardzo, bardzo ogólna, to wtedy trzy źródła to jest minimum. Tak naprawdę, bo przy dwóch jeszcze dość łatwo o błąd. Ja wykorzystuję trzy źródła albo więcej i właśnie wtedy jestem spokojny o to, że w moich tekstach nie pojawią się jakieś błędy, które mogłyby stawiać mnie czy mojego klienta w złym świetle. Więc zawsze korzystamy z wielu źródeł. Takie krytyczne nastawienie będzie pomocne, to weryfikowanie, nawet lekki taki dystans do Nie tyle informacji, ile stron, całych stron, ponieważ no wielokrotnie trafiałem na witryny, które po prostu były przepełnione kompletnymi bzdurami. Bzdurami, które były podawane w jakiś taki pseudonaukowy sposób, w takiej naukowej otoczce. Więc uważajcie na to i zawsze weryfikujcie źródła. Druga kwestia to teksty podpisane. Podpisane imieniem i nazwiskiem, gdzie wiemy, kto jest autorem, kto napisał te treści. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli mamy tworzyć treści do internetu, które będą podpisane naszym imieniem i nazwiskiem, to wierzcie mi, to jest zupełnie inna motywacja niż w sytuacji, kiedy wrzucamy od tak anonimowe treści i w ogóle się tym nie przejmujemy. Więc jeżeli korzystacie z jakiegoś źródła, korzystacie z jakiegoś tekstu, to zerknijcie zawsze, czy jest podpisane imieniem i nazwiskiem autora. Oczywiście nie przekreślam tych anonimowych tekstów, ale już taka kontrolna lampka może się zapalić i możecie być nieco bardziej czujni. Zwróćcie na to proszę uwagę. Jeżeli potrzebujecie publikacji naukowych, no to zdecydowanie korzystajcie z Google Scholar. To jest wyszukiwarka prac naukowych z wielu dziedzin, w wielu językach, więc naprawdę warto z niej skorzystać, zwłaszcza jeśli dotykacie jakiegoś tematu no już tak w sposób dogłębny i te treści są bardzo zaawansowane, potrzebujecie informacji szczegółowych, tematyka jest skomplikowana, no wtedy warto sięgnąć właśnie po Google Scholar i tam sprawdzić, czy aby nie znajdziecie przydatnych informacji. Warto też zaglądać na strony uczelni, ponieważ one też mają różnego rodzaju bazy, często udostępniają je online, często są to bazy darmowe, do których dostęp może mieć w zasadzie każdy. Oczywiście chodzi mi o bazy różnych prac naukowych, różnych opracowań, także zaglądajcie, bo być może właśnie tam znajdziecie interesujące Was informacje. Jeżeli natomiast chodzi o tradycyjną wyszukiwarkę, to warto dopisać do szukanego hasła PDF, czyli rozszerzenie formatu, w którym bardzo często różnego rodzaju prace, opracowania, zestawienia, raporty są publikowane w sieci i często, często są po prostu do pobrania. Także warto w ten sposób poszukać, warto sprawdzić, no bo ponownie być może znajdziecie interesującą Was wiedzę i rozjaśnicie zagadnienia, które gdzieś tam są dla Was problematyczne. Na koniec dwie rzeczy. Po pierwsze, anglojęzyczna część internetu, czy w ogóle obcojęzyczna część internetu. Jeśli macie takie skillsy językowe, no to super, to poszerza się przed Wami morze informacji i warto to wykorzystać, ale po pierwsze, obowiązują Was te same zasady, o których przed chwilą wspomniałem, czyli wiele źródeł, czyli podpisany autor, czyli prace naukowe, różne opracowania, Pamiętajcie, to, że coś jest po angielsku, to nie znaczy, że jest bardziej wiarygodne niż treści dostępne po polsku. Czy to po angielsku, hiszpańsku, niemiecku, polsku, internet to jest taki sam śmietnik i musicie się w nim dość ostrożnie poruszać. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, już na sam koniec, intuicja. Naprawdę, wierzcie mi, jeżeli czujecie, że coś jest z danym artykułem nie tak, to pewnie tak jest. I po prostu omijajcie tego typu treści, nie korzystajcie z nich. Naprawdę z czasem, z każdym kolejnym researchem wasza intuicja będzie bardziej wyczulona na jakieś podejrzane treści, więc słuchajcie jej, bierzcie ją pod uwagę, a na pewno traficie ostatecznie na dobre informacje. I oczywiście, tak jak zawsze, tego Wam życzę i trzymam kciuki, żeby te poszukiwanie informacji zawsze było owocne. Czas na kącik książkowy, nieoczywisty, nietypowy, po raz kolejny. Musicie mi wybaczyć, bo tym razem książka, natomiast taka, której jeszcze nie przeczytałem, ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że miała premierę raptem 3 tygodnie temu. Fake News, Geneza, Istota, Przeciwdziałanie, Klaudia Rosińska, wydana przez wydawnictwo naukowe PWN. Książka, która w dość obszerny sposób, co wynika z jej opisu i dotychczasowych recenzji, traktuje zjawisko szerzenia dezinformacji, zjawisko fake newsów i w dość fajny sposób opowiada o tym, jak temu przeciwdziałać, jak samemu siebie też chronić przed tego rodzaju informacjami. Myślę, że warto przeczytać. Może nie tyle polecam, ile po prostu podsuwam, żebyście rzucili okiem, jeśli ten temat Was interesuje. Natomiast jeżeli chcecie pogadać o fake newsach czy dobrym researchu, kontakt@jacekradziejewski.com, piszcie, chętnie porozmawiam, chętnie wymienię się mailami, więc ponownie serdecznie zapraszam. My słyszymy się za tydzień, jak zawsze. Dobrego tygodnia, trzymajcie się, dzięki za odsłuch, cześć!